Witajcie, kochani. Tak zainspirowany urodzinami mojego syna, który skończył 18 lat i gdy tak ze swojego doświadczenia mu życzyłem, dawałem mądre wskazówki. <laughs> Tak sobie pomyślałem o tym, że tak fajnie byłoby coś powiedzieć, co mi tak bardzo mocno przychodzi. Jest młody człowiek, wchodzi w dorosłość tak zwaną. Każdy z nas tak naprawdę rodzi się każdego dnia i wchodzi w tak zwaną dorosłość. Czasami nieraz rodzimy się do dziecinności, do młodzieńczości, do różnych odsłon, doświadczeń. I bez względu na to, jaki mamy wiek, to te nasze odsłony każdego dnia są, można powiedzieć, w przeróżnych doświadczeniach. A wszystkie te doświadczenia to jest tak naprawdę zbieranie uczuć. To uczucia nas wiodą, to pragnienie eksploracji, ciekawość, to coś, co w nas woła, jest jak wiatr, by czuć. I my sięgamy po różnego rodzaju doświadczenia, różnego rodzaju odsłony, role, by czuć. Ciekawe jest to, że te wszystkie doświadczenia, coś zrobiłem, coś osiągnąłem, coś zdobyłem, coś mam, z kimś się spotkałem, z kimś jestem. I to wszystko sprowadzało się do tego, jak się czułem, jak się czujemy. Ciekawe jest w tym wszystkim to, że wszystkie doświadczenia, które przyniosły nam jakieś uczucie i które są związane z czymś warunkowym, zewnętrznym, że coś było, jest, ktoś jest, ktoś był, czy coś zrobiłem, coś osiągnąłem, coś zdobyłem, mam. Te wszystkie uczucia wynikające z tego, które są związane z tym, że coś się pojawiło w naszym życiu, są zwiewne. One przychodzą i odchodzą wraz z tym, że coś osiągnęliśmy, coś posiadamy, potem możemy tego nie posiadać, z kimś jesteśmy, potem nagle tej osoby nie ma w naszej przestrzeni.
I wszystko tak naprawdę zaprasza nas w tej całej podróży gromadzenia w tej swojej bibliotece uczuć różnych, sprowadza nas do tego, że nagle zatrzymujemy się w ciszy i odkrywamy, że jest takie uczucie, które jest ponad tym wszystkim. Ilekroć gonię za tym uczuciem, które jest warunkowe, że ktoś jest, coś jest, coś mam, coś zdobyłem, to jest taka droga bez końca. I tak sobie myślałem o tym właśnie w kontekście tych życzeń dla mojego syna. Ale to tak naprawdę słowa do każdego z nas, do mnie też. I kiedy tak gonimy za tymi uczuciami, aż w końcu zmęczymy się, zatrzymamy, to dostrzegamy i odkrywamy, że tym największym, najważniejszym odczuciem, które jest jak kwiat w naszym życiu, który najbardziej potrzeba pielęgnować w czułości, w takim szacunku, to jest uczucie wynikające z samego istnienia. Przez to, że jesteśmy w tych ciałach, możemy czuć te ciała, to już samo ciało jest w sobie niesamowitym zaproszeniem do tego, żeby czuć harmonię, słuchać tego ciała. Niesamowite jest to, że cokolwiek się w nas pojawia, to nie zaprzeczać temu, nie spychać pod dywan i w sobie gdzieś tam się kręcić i zacząć gromadzić jakieś tam emocje. Po prostu wyrażanie tego. Przepływ jest esencją każdego z nas i tak naprawdę to uczucie samego istnienia jest bezwarunkowe. Cokolwiek się dzieje, cokolwiek się wydarza, jakkolwiek nas pociągnie na lewo i prawo, to uczucie wynikające z samego faktu istnienia, że jestem, jestem, jest święte. I oczywiście będziemy ganiać za różnymi uczuciami i się unieszczęśliwiać. One będą się pojawiały, potem znikały. I tak w pewnym momencie zatrzymujemy się w tak zwanej samotności, odkrywając to, że w tym jestem jest największa świętość, największe odkrycie w tej całej podróży. I cudownie jest zgromadzić przeróżne uczucia, doświadczać. To jest po prostu cudowna nasza droga. I tego życzę każdemu z nas, byśmy byli odważni w tym, by odczuwać. Byśmy się nie krępowali lękiem, bo to jest tylko i wyłącznie iluzja umysłu, a odważnie sięgali po doświadczenie, by odczuwać.
I kiedy odkryjemy to, że tak naprawdę esencją każdego wiatru jest to nasze jestem, nasze jam jest, wtedy każde doświadczenie życiowe jest w takiej świadomości, że ono przychodzi, by nas wzbogacić. Na jak długo się zagości, pobędzie? Któż to wie? My ilekroć będziemy chcieli się złapać czegoś, jakiegoś stanu na zewnątrz, to prędzej czy później, jeżeli chcemy rozszerzać się w świadomości, to to po prostu zacznie się kruszyć albo przeobrażać i przyjmować tą najprawdziwszą, można powiedzieć, dla nas obecność, działanie. Tak naprawdę, kiedy spojrzymy na wszystko, to możemy się z tym wszystkim pożegnać. Kogokolwiek, cokolwiek pożegnać i przywitać na nowo. Nic nie jesteśmy w stanie zatrzymać, a to, co jest esencjonalne, to nasze istnienie. Samo w sobie jest darem. Byśmy mogli właśnie doświadczać, uczuć. I tak sobie pomyślałem o tym, że właśnie ja już mu powiedziałem wiele rzeczy fajnych, fajnych. A tak sobie pomyślałem o tym, że taki młody człowiek, każdy z nas jest takim młodą istnością, cudowną, każdego dnia rodzącą się na nowo, by doświadczać, by eksplorować, odkrywać różnego rodzaju odczucia, uczucia. Nie zniewalać się tymi uczuciami, ale odważnie doświadczać. Wiedząc o tym, że cokolwiek tworzymy, gdziekolwiek uwagę kierujemy, też to przyciągamy, a zarazem z tego jest to, że taka natura jest, że to, co dajemy, to też do nas wraca. Także, wiecie, to niektórzy nazywają to odpowiedzialnością. Takie słowo. A tak naprawdę to jest kwestia tego uznania, że cokolwiek dajemy, to też do nas to wraca. I jak fajne jest, cudowne dawać siebie w tym swoim uświadomieniu maksymalność siebie.
Nie krępować się. Czasami nieraz dajemy z różnych programów, różnych naszych zapętleń, ograniczeń. Ale cokolwiek się wydarza i cokolwiek to nam to przynosi w odczuwaniu, to jest to skarb. Jeżeli to dostrzegamy, to uczymy się, by wychodzić poza swoje granice swego umysłu, by w bezgraniczności przejawiać się. To jest cudowne. Tak więc każdemu doświadczeniu, choćby ono wynikało z naszych jakichś różnych skrępowanych zapętleń, to każdemu doświadczeniu dziękujemy i idziemy. Nie ma możliwości rezygnowania z samego siebie. To coś w nas się wciąż kręci, to pragnienie. Tak długo jak będziemy szukać tego spełnienia na zewnątrz, tak długo będziemy <laughs> lądować w ciemnej dolinie. To jest takie ciągłe przypominanie sobie, że te wszystkie zwiewne uczucia, one nas ubogacają w mądrości, w tym rozpoznaniu tego, kim jesteśmy. Są chwilowe i zapraszają nas do tego, by uznać, przyjąć i zobaczyć to swoje istnienie, które samo w sobie jest przepięknym uczuciem. Najlepszego dla Was. Jeszcze wiele słów bym powiedział jemu w ramach tych urodzin. Każdemu z nas, sobie. O, jest tego tak dużo, ale to już przychodzi przestrzeń i pojawia się natchnienie i potrzeba jakaś i objawia się to, co jest potrzebne. Najlepszego dla Was. Hej.